Nasza dzisiejsza opowieść biegnie tropem pewnego małego, uroczego zwierzątka. Już od najmłodszych lat jeża wyobrażamy sobie jako uroczego stworka z jabłkiem na grzbiecie, z uśmiechem tuptającego w jesiennych liściach. Nasz bohater ma jednak inną historię. Od zawsze miał marzenie – przenieść się z nory rodziców na własne. Od lat próbował zarobić trochę grosza. Był na studiach, zrobił nawet doktorat z naiwną nadzieją, że pomoże mu to spełnić marzenie. Po latach, przez galopującą inflację i wyniszczaną gospodarkę, stać go było jedynie na karton. Karton, który również mu odebrano.
Nie udało mi się życie. Jestem skrajnie wyczerpany, a przecież ledwo świta.
Jeż ma jednak w sobie pokłady odwagi. Odwagi, którą odnajduje się w tych najgorszych momentach, ukutą z rozczarowań, chowania się w sobie, pielęgnowaną, ukrytą pod warstwą bezsilności. Odwagę, która wkrótce wybuchnie.